Kupiłem sąsiednie mieszkanie, to mieszkanie połączyłem razem z moim starym mieszkaniem, ale bardzo skomplikowanym korytarzykiem i teraz już wszyscy błądzą, bo nie wiedzą, czy mają skręcać w lewo, czy w prawo, jak wyjść, wchodzą, wychodzą z jednego mieszkania i wchodzą do drugiego mieszkania.
Dla każdego gościa Muzeum Historycznego chwila przy tej pracowni powinna być również chwilą refleksji nad życiem Beksińskiego, nad jego sylwetką, a być może również jakby pretekstem do odczarowywania tego czarnego, takiego mrocznego wizerunku artysty trudnego, artysty samotnego, artysty, nad którym ciążyło, jak niektórzy próbują imputować, rzekome fatum. Wszystko to jakby jest odczarowane właśnie w murach tejże pracowni.
Ja setki już nakręciłem takich tych ujęć, że suchym pędzlem trę po skończonym obrazie, <laughs> zrobiąc mądry wyraz twarzy.
Tak.
Czyli, czyli mówiąc szczerze, nie sądzę, żeby to, bo to już na, w każdym filmie ja muszę wziąć pędzel, niech pan weźmie pędzel, niech pan weźmie paletę, ja staję nie w tych okularach, nie w tym ubraniu, co zwykle i udaję, że się bardzo zastanawiam, prawda, przy tym.
Pan chce tego uniknąć po prostu.
No mogę coś takiego zagrać, jeżeli pan...
Nie, nie, ja myślę, że...
To, co pan teraz zrobił, jest świetne.
My to właściwie obserwujemy bardzo często, powiedziałbym, że skala tych reakcji, reakcji niezwykle emocjonalnych, opartych na głębokim wzruszeniu, unaocznia jakby fascynację, czy powiedziałbym skalę fascynacji, jaka dzisiaj jest udziałem twórczości Beksińskiego. Ludzie spędzają tutaj naprawdę dużo czasu, zadają bardzo dużo, często bardzo świadomych pytań. Trzeba powiedzieć, że jest to wyjątkowa atrakcja, pozwala nam oglądać właściwie to małe uniwersum Beksińskiego, przestrzeń, w której przez blisko trzydzieści lat tworzył w okresie warszawskim swoje najwybitniejsze dzieła. Moje pierwsze przemyślenia czy odczucia były, powiedziałbym, zaskoczeniem na kilku poziomach, bo oczywiście nasze wyobrażenie o atelier wybitnego malarza wiąże się z jakąś wyszukaną pracownią pełną antyków, rekwizytów, podczas gdy tutaj oglądamy proste P R L-owskie meble, wiele przeróbek, całą masę sprzętu elektronicznego, notesy elektroniczne, kalkulatory. Um, oczywiście moją uwagę przykuła w pierwszym rzędzie gigantyczna płytoteka, imponująca płytoteka z muzyką klasyczną, z muzyką neoromantyczną. E, natomiast no, uśmiech wywołały takie detale jak choćby to słynne menu, na które składa się oferta sieciówek fast foodowych.
Jak tam McRoyal?
Dobry, wie pan, trochę dzisiaj było bogatsze jedzenie, więc jadłem powoli i już bez, bez nerwów.
Dobry.
Panie Zdzisławie, to cały obiad? Taki?
No jak ja mam jeszcze obiad jeść?
Pierwsze danie zupa pomidorowa z makaronem.
Zupy? Nie jadam zup.
Drugie danie makaron z sosem pomidorowym i z czymś tam jeszcze.
Nie jadam zup. No jadłem rojale, w których jest wszystko, ogórek i tak dalej.
Dla turysty, gościa naszego muzeum jest to okazja do podziwiania wszystkich właściwie form twórczych, od najwcześniejszych rysunków aż po ostatni obraz ukończony w dniu śmierci, ale ponadto jest to jakby podróż taka sentymentalna i biograficzna poprzez życie artysty, poprzez najrozmaitsze elementy jego tego prozaicznego dnia codziennego, które właśnie może najlepiej są prezentowane w murach tegoż zrekonstruowanego atelier.